Samborszczyzna, kraina łagodnych pagórków, opasana rzekami Dniestrem i Strwiążem. To ziemia też głębokich ran. Tu, gdzie świt często bywał przedsionkiem tragedii, gdzie Tatarzy i Turcy zostawiali popiół, a kozacy stali u bram miasta. Tu właśnie w miejscu wygnania, wśród ludzi przesądnych i przelękłych, zakorzenił się kult świętej Barbary. Nie z mody, nie z nakazu, ale z potrzeby duszy, która szukała światła w ciemności. Witam Państwa na moim kanale Kresy mniej znane. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, aby wiedzieć, kiedy wrzucę kolejny filmik. Można też wesprzeć mój kanał, za co z góry dziękuję. Ktoś opowiedział, że Barbara została wydana na śmierć przez własnego ojca, że zamknięta w wieży modliła się nie o życie, lecz o wierność, że gdy zginęła, ziemia zadrżała. Ten obraz niewiasty stojącej wśród gruzów czasu stał się odpowiedzią na strach. Patronka dobrej śmierci. Tak ją nazwano. Na polach strzałkowskich, gdzie owies szeleścił jak modlitwa, wzniesiono świątynię. Nie wiadomo przez kogo, nie wiadomo kiedy, ale wiadomo dlaczego.
Bo trzeba było miejsca, gdzie można wypłakać stratę, oddać wdzięczność za ocalenie, albo tylko milczeć przed obrazem świętej. Kościół na polu, jak drogowskaz, jak szałas modlitwy. 1637 rok. Pożar Sambora. Z pogorzeliska podnosi się kult. Obraz świętej Barbary ocalał. W 1648 roku, gdy kozacy nadciągnęli, mieszczanie nie chwycili za broń, chwycili za obraz. Umieścili go na murach. Tym razem nie opuścili miasta. Wróg odszedł. Dla wiernych to nie był przypadek. To był cud. I tak święta Barbara stała się nie tylko patronką, ale strażniczką miasta Sambora i jego okolic. Odtąd każdy, kto się bał, szedł na pole, do źródełka, które według dzieci święta sama wytrysnęła, do kościółka, gdzie cuda zapisano w księgach. Według legendy, opartej na ustnych przekazach, dzieci ze Strzałkowic miały wypasać krowy na tych polach. I oto zjawiła się im święta Barbara, która zapewniła, że weźmie w opiekę ich ziemię, a na dowód prawdziwości tych słów miało wytrysnąć źródełko z wodą o właściwościach leczniczych.
Zaczęto spisywać łaski i cuda zdziałane tu za wstawiennictwem świętej Barbary. Kompendium cudów, tak to nazwano. Ręce kapłanów, ręce ludu, świadkowie łask. A Kościół rósł, kruszał, był restaurowany, ale trwał, jak niezłomna wiara tych, którzy przeżyli pożary, zarazy i wygnania. Ołtarz ozdobiony wotami. Płaskorzeźba spróchniała, ale zachowana. Kopia zawisła w kapliczce przy gościńcu. Modlący się szeptali: jeszcze tu jesteś. I tak wędrował ten obraz z ołtarza kościoła farnego na mur, z muru do kaplicy, z kaplicy do pamięci. Mijał czas, a stan kościoła na polu potrzebował kolejnych napraw i remontów. Kościół może być cichy, może nie mieścić pielgrzymów, może znikać pod mchem zapomnienia. Ale jeśli staniesz o świcie tam na polu i posłuchasz, usłyszysz bicie dzwonu, którego nie słychać. Bo to wiara, nie materia tworzy sanktuarium. Mieszczanie Sambora nie budowali imperiów, budowali ołtarz, kamień po kamieniu, nadzieję.
Szymon i Kazimierz Kaletka, Jan Paluch, Grzegorz Sadełko, Andrzej Gądkowski, Jakub Łuczkiewicz. Ludzie, których ręce dźwignęły świątynię. Jeszcze w roku 1633 miała miejsce nie tylko odbudowa murów, ale też wspólnoty. Założono Bractwo Świętej Barbary. Zapisał się do niego i duchowny, i cieśla, i senator, i pasterz krów. Biskup Henryk Firlej zatwierdził. Papież Urban VIII pobłogosławił. Wśród członków Jan Mikołaj Daniłowicz de Żurow, dobrodziej świątyń, ksiądz Nijowski założyciel, Sebastian Andrejczuk, Piotr Marko, Andrzej Szostak. To nie byli święci. To byli ci, którzy trwali.